Maciek Studziński zaprasza ich do środka. Teraz wyjaśnienie wszystkich wątpliwości. Sportowe pozdrowienie. Zaraz zaczynamy, a my przekazujemy głos do komentatorów.
Drugi pojedynek.
Drugi pojedynek także bez gi, a więc submission grappling dokładnie, a nie brazylijskie jiu-jitsu. No, ale w troszeczkę wyższej kategorii. Kategoria wagowa do 87 kg. I zaczynamy.
No z jednej strony młody zawodnik od Tomasza Paszka z Rudy Śląskiej, z Akademii Gorilla. Kontra widać doświadczony zawodnik kolejny od Kałuży. Zapowiada się ciekawie.
Jak widzieliśmy, zawodnik z Gorilli bardzo szybko wszedł do parteru. On także widzimy, że preferuje wskakiwanie do gardy, a więc generalnie coś, przeciwko czemu mają działać właśnie te uderzenia, żeby zawodnik nie znajdował się zbyt wiele czasu właśnie w pozycji gardy.
No jest to broń zdecydowanie dla tych, którzy więcej robią stójki, a typowo stricte zawodnik jiu-jitsu. Młody zawodnik z Gorilli na ostatnim Pucharze Polski w Koninie zamknął swoją kategorię w bardzo ładnym stylu, więc tutaj walka jest na pewno otwarta. Ciekawa. Czekamy na te ciosy, no i zakończenie.
W zeszłym pojedynku to zawodnik z Łodzi właśnie robił gumową gardę, a teraz to na zawodniku z Łodzi jest ona stosowana.
Plecy, plecy, plecy. O, prawie.
Oj, wydaje się, że w opałach.
No Marcin wziął 3 dni, na 3 dni przed galą walkę, więc zobaczymy, jak się przygotował.
I sędzia Studziński przesuwa zawodników na środek maty. Tak robi się, kiedy są już na skraju, a zawodnicy są w dynamicznych pozycjach.
No walka druga z kolei nadal bardzo efektowna, więc miejmy nadzieję, że to się przyjmie.
Tak.
Trend tej gali, więc czekamy na kolejne, a tu jest bardzo ciekawie. Neutralizacja ciosów z góry, bardzo dobra w wykonaniu Marcina.
No tak, nie zapominajmy, to są brązowe, czarne pasy, a więc jiu-jitsu na wysokim poziomie.
No Marcin jest purpurą teraz w tej chwili, ale jest naprawdę wyróżniający się.
Bardzo, bardzo ładne akcje.
Czy będą plecy?
No, wszystko na to wskazuje.
O,
Ale wyszedł na górę. A więc Marcin Maciulewicz wyszedł.
w normalnych warunkach już miał 3 punkty.
<laughs> Kolejne przerwanie walki, środek i zaczynamy. Jak widać trener bardzo, bardzo efektowny.
Niezwykle dynamiczny pojedynek, jak widzimy.
Tomek Paszek już biega po całej sali, <laughs> dopingując swojego zawodnika. O, już jedna noga wpięta, dosiadł, dosiadł. O, blisko.
Aj nie.
Może minimalnie brak doświadczenia, ale bardzo fajnie, fajnie, fajnie to zaczyna robić. Fajna walka, działa to. Kibice, jak widać, starają się jak mogą.
I proszę, wejście do trójkąta.
Będzie trójkąt?
Trzymana głowa. Ciężko będzie zawodnikowi chyba z Łodzi wyjść z tego.
Wejdzie trójkąt?
No jest.
Nie.
Aj, pięknie wyszedł.
Blisko, pięknie, pięknie. No Marcin należy do szaleńców, ale tutaj naprawdę wyśmienicie sobie pracuje.
Przechodzi bardzo płynnie z jednej do drugiej techniki. To jest właściwie cecha brazylijskiego jiu-jitsu.
Teraz po nogę, po nogę. Czy będziemy świadkami pierwszego poddania?
No, już było blisko, już był blisko ten trójkąt.
No minusem, że się nie rozciągnie, noga uciekła. Noga uciekła.
I piękny wydawał się sweep z motylej gardy.
No Marcin się czuje jak ryba w wodzie jednak na pleców.
No tak, mimo tych uderzeń widać, że bardzo chętnie walczy z dołu. I trzeba powiedzieć, że z tego dołu radzi sobie wyśmienicie.
Naprawdę, naprawdę dobrze. I w ogólnym rozrachunku każda walka coraz lepsza, więc czekamy na walkę wieczoru. Jakby nie było, Henek kontra Sadowski będzie efektownie.
Czarne pasy, tak. No, na razie mamy walki bez gi.
Tak, tak.
Walki bez gi się odbywały. Takim prekursorem walk bez gi ze slapami, z liściami jest Eddie Bravo.
Tak, tak.
Natomiast no, walki w kimonach to będzie novum i tego jesteśmy najbardziej ciekawi.
Pierwszy raz na świecie, pierwszy raz na świecie.
A i koniec pojedynku. Także niezakończonego przed czasem.
Trenerze, my głosujemy swoje?
Oczywiście.
Wow, mamy zwycięstwo, drodzy Państwo!
I to wyraźnego.
Marcin Maciulewicz!
Gratulacje.
78-22. Skradł serca publiczności.